To jest nasz obowiązek pomagać. Pomagać szczególnie osobom niepełnosprawnym. Muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem tego obiektu, mimo że bywałem tutaj na poszczególnych etapach tej budowy. Ale naprawdę zwątpiłem, kiedy usłyszałem, że trzy panie z zarządu tego stowarzyszenia porywają się na taką inwestycję. Inwestycja, która przecież kosztowała ponad 7 milionów złotych i to wymaga olbrzymiej odwagi, wizji i ogromnej determinacji, bo to, że z środków unijnych przekazaliśmy ponad 5 milionów złotych, to jednak te 2 miliony złotych gdzieś trzeba było znaleźć, trzeba było wypracować, trzeba było poszukać sponsorów i oprócz tego, że ta budowa powstała, to wykonały panie ogromną pracę, integrując to środowisko. Zdaję sobie sprawę, jak istotne jest w takich miejscowościach czy w takich gminach jak gmina Wołów powstanie takiego ośrodka. Bardzo, bardzo często, nawet jeżeli one są w odległości kilkunastu kilometrów, nie zawsze można tam dojechać. To chęć, to czas, to problemy. Tutaj natomiast tą pomoc na pewno osoby niepełnosprawne z gminy Wołów, powiatu wołowskiego, ale również sąsiednich powiatów czy gmin otrzymają.
To jest naprawdę wielki dzień, ponieważ ten ośrodek, który będzie funkcjonował, czy już funkcjonuje, a dzięki środkom w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego mógł tutaj powstać. To jest miejsce, z którego będą korzystali wszyscy mieszkańcy powiatu wołowskiego. Osoby niepełnosprawne będą miały tutaj swoją rehabilitację, swoje miejsce, w którym będą mogły się rehabilitować, w którym będą mogły spędzać czas, bo i całodobowy pobyt będzie również tutaj miał miejsce. Więc fantastyczna wiadomość, fantastyczna inicjatywa i przede wszystkim gratulacje dla pani prezes, dla całego stowarzyszenia, bo tylko ciężka praca ludzi, którzy oddają tutaj swoje serce, mogła doprowadzić do takiego sukcesu i uruchomienia tego ośrodka.
Wieloletnia, ciężka praca, wieloletnie starania o środki, wieloletnie najpierw zbiórki, które były potrzebne, pieniądze z tych zbiórek były potrzebne do uzyskania wkładu własnego na sam początek, na wykonanie projektu, na uzyskanie zgód wszelkiego rodzaju, które były konieczne.
I dopiero potem mogłyśmy się zacząć starać o środki poważne. To cała masa lat i cała masa dobrych ludzi, którzy wzięli w tym wszystkim udział. Teraz jak patrzymy na to, to warto było i chyba nie zwątpiłyśmy w to nigdy. Tylko że czasami było to zmęczenie, może czasami nawet zniechęcenie, że znowu mamy pod górkę, że znowu się coś dzieje takiego, co znowu trzeba wytłumaczyć lub się starać, czy no przeróżne tematy były. No ale przetrwałyśmy. Warto, warto, bo tu pomoc uzyskuje i uzyska jeszcze więcej osób, tak? Jak zagospodarujemy tą górę, jak otrzymamy zgodę na prowadzenie placówki całodobowej, no to znowu pomoc będzie udzielana jeszcze w szerszym zakresie, tak? Dla 21 osób, a na dole mamy przecież osoby dorosłe w dziennym ośrodku. Prowadzimy też edukację dla dzieci i przedszkole dla dzieci małych, tak? I pełną rehabilitację dla tych dzieci i terapię psychologiczną, i pedagogiczną, i logopedyczną, i no po prostu wszystko, <laughs> wszystko w jednym miejscu dla tych dzieci.
Jeśli chodzi o dofinansowanie tej inwestycji, to bardzo duży strumień środków finansowych był z RPO, ze środków unijnych, ale również środki pefronowskie, które są w dyspozycji Zarządu Województwa Dolnośląskiego. I z tej puli blisko 2 miliony zostało przekazanych dla Stowarzyszenia w Wołowie na tą inwestycję. No wielka radość, bo to już kolejny obiekt, taka kompleksowa rehabilitacja na Dolnym Śląsku. Dzisiaj tutaj w Wołowie ponad 60 osób z najcięższą niepełnosprawnością będzie miało miejsce, takie swoje miejsce na ziemi i naprawdę w godnych warunkach, tak jak pan powiedział, na najwyższym poziomie ta rehabilitacja będzie przebiegać. No to wiele lat wyczekiwania i od 2015 roku, a nawet wcześniej zaczęło się projektowanie, bo potrzeby są bardzo duże. Także również wielka na pewno satysfakcja i ulga dla opiekunów, dla rodziców osób z niepełnosprawnością, bo w godnych, wspaniałych warunkach mogą być spokojni o przyszłość swoich bliskich. Także bardzo się cieszymy, że taka możliwość i wielkie gratulacje dla zarządu stowarzyszenia, dla całej kadry terapeutycznej, bo również angażowała się w ten proces, no i dla beneficjentów, dla których największą radość dzisiejszy dzień przynosi. Także wspaniale.
Muszę przyznać się, że tak jak pan marszałek, kiedy przyjechałem tutaj do Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych w Wołowie wiele lat temu, bo pamiętam swoje pierwsze wizyty tutaj 7-8 lat temu, to także nie mogłem sobie wyobrazić, że właśnie w tym miejscu powstanie tego typu ośrodek, tak bardzo ważny zresztą dla tego miejsca, bowiem wiemy dokładnie, że na mapie Dolnego Śląska są wciąż jeszcze miejsca, w których Tego typu placówek jeszcze nam brakuje. Natomiast faktycznie dzięki ogromnej determinacji zarządu stowarzyszenia, dzięki wsparciu bardzo wielu osób, trudno tu wszystkich wymienić, i cieszę się bardzo, że dzięki tutaj z mojej strony bardzo serdecznie dziękuję panu marszałkowi za niezwykłą wrażliwość na potrzeby środowiska osób z niepełnosprawnościami, potrzeby organizacji, instytucji, dlatego że w pracy, moje doświadczenie w pięcioletniej pracy w samorządzie jest takie, że tak otwarty zarząd rzadko się spotyka w innych województwach, a mam też do czynienia z różnymi przedstawicielami województw w Polsce, gdzie u nas ta otwartość jest niezwykła i ta wrażliwość też decyduje o tym, że wsparcie dla tego typu inicjatyw zawsze szeroko płynie właśnie z samorządu województwa.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że w tym miejscu, w którym jesteśmy, to jest praca, która była najpierw rozpoczęta jeszcze w kadencji 2010-2014, kontynuowana 2014-2018, a teraz mamy trzecią kadencję, jest efekt, to jest budynek stoi, jest do niego doprowadzona droga, wszystko jest tak, jak powinno być. Kto przyjeżdżał tutaj pierwszy raz, nie wierzył, że w ogóle to się uda, że w ogóle się powiedzie. Jak był wmurowywany kamień węgielny, to też nie spodziewaliśmy się, że ta inwestycja szybko pójdzie do przodu. No i poszło do przodu i cieszę się z tego tytułu. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że jak przyjeżdżaliśmy, widzieliśmy parter i pierwsze piętro, te pierwsze fundamenty, to wiedzieliśmy, że to pójdzie, na pewno będzie zrealizowane. No i dzisiaj jesteśmy tutaj wszyscy razem, wspólnie cieszymy się. Taka radość z serca bije w tym miejscu, że to udało się ponad takim politycznym podziałem. Czasami różnimy się w wielu kwestiach, ale tutaj udało się nam to zbudować i zbudować dla kogo? Właśnie dla tych osób, które tej pomocy potrzebują.